Cześć, witajcie drodzy widzowie w nowym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii na kanale Stacja Emigracja. Jak zwykle przychodzę do Was z solidną dawką wiadomości z U K, dlatego zapraszam do obejrzenia całego odcinka, a dla tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, no to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania, polubienia i włączenia się do dyskusji pod dzisiejszym materiałem. Dzisiaj zaczniemy od informacji, że rząd Partii Pracy zapowiedział wzrost standardowego świadczenia Universal Credit o dwa i trzy dziesiąte procent powyżej inflacji. I to każdego roku przez najbliższe cztery lata. Jak podkreślają ministrowie, jest to pierwszy realny wzrost od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. W wyniku zapowiedzianych od szóstego kwietnia tego roku podwyżek, miesięczne płatności z tytułu Universal Credit dla osób samotnych powyżej dwudziestego piątego roku życia wzrosną do czterystu dwudziestu czterech funtów i dziewięćdziesięciu pensów, a dla par powyżej dwudziestego piątego roku życia do sześciuset sześćdziesięciu sześciu funtów i dziewięćdziesięciu siedmiu pensów. Osoby samotne poniżej dwudziestego piątego roku życia otrzymają miesięcznie trzysta trzydzieści osiem funtów i pięćdziesiąt osiem pensów. Z kolei zniesienie limitu w świadczeniach na dwoje dzieci ma objąć około czterysta pięćdziesiąt tysięcy dzieciaków. Dodatkowo około sto tysięcy dzieci zyska kwalifikację do bezpłatnych posiłków szkolnych. Rząd wskazał, że zmiany te mogą przyczynić się do największego spadku ubóstwa wśród dzieci w historii brytyjskiego parlamentu. Minister Pracy i Emerytur zapewnił, że Partia Pracy nie planuje również dalszych cięć w zakresie zasiłków dla osób niepełnosprawnych. Przegląd świadczenia Personal Independence Payment, tak zwanego P I P, ma uwzględniać coroczny wzrost zgodny z inflacją aż do najbliższych wyborów. Rząd zapowiedział ponadto przerwanie praktyki pięciotygodniowego oczekiwania na pierwszą wypłatę Universal Credit, co ma ograniczyć zadłużenie wśród nowych beneficjentów oraz zmniejszyć konieczność korzystania przez nich z banków żywności. Jak wynika z danych, udział wydatków na świadczenia dla osób w wieku produkcyjnym w P K B od ostatnich czterdziestu lat pozostaje na poziomie pomiędzy czterema a pięcioma procentami. Rząd podkreśla, że dalsze cięcia będą możliwe głównie poprzez zwiększenie zatrudnienia. Ustawa o ograniczeniu świadczeń do dwojga dzieci została usunięta po długotrwałych dyskusjach i krytyce. W nadchodzących tygodniach ministerstwo planuje przedstawić projekt ustawy znoszącej ten limit. Dalsze działania rządu obejmują także kontynuację przeglądu Universal Credit i P I P oraz monitorowanie efektywności wprowadzanych zmian pod kątem poprawy sytuacji finansowej najuboższych rodzin i spo-, i osób niepełnosprawnych. Przepraszam.
Tutaj, moi drodzy, ze swojej strony dopowiem tylko, że kluczowa jest informacja dotycząca dat. Kolejne cztery lata oznacza, że zapowiedziane zmiany będą miały miejsce do dwa tysiące trzydziestego roku. Dlaczego to takie ważne? Ano dlatego, że następne wybory powszechne odbędą się w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, więc Partia Pracy będzie tego używała jako karty przetargowej, strasząc swoich wyborców, że jak nie daj Boże Farage dojdzie do władzy, to pozabiera albo obniży wcześniej wymienione świadczenia. Pamiętajmy, że politycy podejmują działania i decyzje głównie po to, by pozostać u władzy. Brytyjski premier Keir Starmer podkreślił, że ignorowanie Pekinu byłoby lekkomyślne i nie leżałoby w interesie Wielkiej Brytanii. Jednocześnie zapewnił, że relacje Londynu z Waszyngtonem pozostają bliskie, mimo krytycznych uwag prezydenta U S A Donalda Trumpa dotyczących współpracy Wielkiej Brytanii z Chinami. Starmer odniósł się do słów Trumpa, który stwierdził, że robienie interesów z Chinami jest dla Wielkiej Brytanii bardzo niebezpieczne. Jak zaznaczył brytyjski premier w rozmowie ze Sky News, wizyta w Pekinie była wcześniej konsultowana z zespołem amerykańskiego prezydenta, który sam zresztą zapowiada podróż do Chin w kwietniu tego roku. Nie sądzę, że Wielka Brytania powinna chować głowę w piasek. Chiny są drugą co do wielkości gospodarką świata, podkreślił premier U K, wskazując na potencjał, e, wizyty dla tworzenia miejsc pracy i wzrostu gospodarczego. W wywiadzie dla B B C Starmer przypomniał, że w ostatnim czasie Pekin odwiedził, odwiedzili także przywódcy Francji i Niemiec, dodając, że bycie jedynym krajem, który odmawia angażowania się w relacje z Chinami, nie leżałoby w interesie Wielkiej Brytanii. Stanowisko premiera wsparł wiceminister handlu Chris Bryant, który nazwał sugestię Trumpa absolutnym, absolutnym szaleństwem. Przypomniał też, że Trump niedawno sam nazwał chińskiego przywódcę Xi Jinpinga swoim przyjacielem i zapowiedział, że zamierza w kwietniu udać się do Pekinu. Oczywiście w relacjach z Chinami trzeba mieć oczy szeroko otwarte i sprzeciwiać się im tam, gdzie się nie zgadzamy, ale Chiny są światową potęgą i jednym z naszych kluczowych rynków eksportowych, stwierdził Bryant, podkreślając wagę wizyty Starmera. Podczas pobytu w Pekinie premier poinformował również, że Chiny zniosły sankcje nałożone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na siedmioro brytyjskich parlamentarzystów krytykujących państwo środka za łamanie praw człowieka. Restrykcje obejmowały zakaz wjazdu do Chin, zamrożenie ewentualnych aktywów oraz zakaz transakcji finansowych. Decyzja Pekinu spotkała się jednak z chłodnym przyjęciem części samych zainteresowanych. Sześcioro parlamentarzystów oświadczyło, że woleliby pozostać objęci sankcjami, niż dopuścić do wykorzystania ich statusu jako karty przetargowej w relacjach z Chinami. Według brytyjskich mediów rząd Starmera nie planuje w zamian znoszenia restrykcji wobec żadnych obywateli Chin. Wizyta premiera, pierwsza na tym szczeblu od ośmiu lat, wywołuje też kontrowersje w kraju. Krytycznie oceniają ją konserwatywna opozycja i część prasy, zwracając uwagę między innymi na niedawną zgodę rządu na budowę nowej, największej w Europie ambasady Chin w Londynie oraz obawy dotyczące bezpieczeństwa. Krytycy wskazują, że ze względu na utajenie części projektu budowy i bliskość londyńskiego City ambasada może być wykorzystywana do szpiegowania.
Mimo to rząd podkreśla, że dialog z Pekinem jest konieczny w obliczu globalnej roli Chin. Jak informuje dziennik The Guardian, rekordowa liczba skazanych ponownie trafia do więzień w Anglii i Walii, a przedstawiciele związków zawodowych twierdzą, że część z nich celowo narusza zasady zwolnienia warunkowego, aby móc handlować narkotykami zza więziennych murów. Brawo, brawo dla Partii Pracy, która postanowiła wypuszczać degeneratów przed odbyciem całych wyroków. Cóż mogło pójść nie tak w tym fantastycznym pomyśle? Źródła więzienne poinformowały, że po wdrożeniu programów przedterminowego zwolnienia tylko w grudniu zeszłego roku do więzień powróciło około pięć tysięcy mężczyzn, co stanowi ponad jedną trzecią wszystkich osób zwolnionych w okresie do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Związek Zawodowy Funkcjonariuszy Więziennych twierdzi, że wielu z nich celowo łamie warunki licencji, aby czerpać zyski z lukratywnego rynku narkotykowego w więzieniach. Pojawiają się również obawy, że w ramach programów wczesnego zwolnienia uruchomionych no, w celu złagodzenia kryzysu związanego z przepełnieniem więzień, zbyt wielu osadzonych jest wypuszczanych do społeczeństwa bez zapewnionego zakwaterowania i odpowiedniego wsparcia. Zgodnie z obecnym systemem osoby odbywające kary za mniej poważne przestępstwa mogą zostać zwolnione po odbyciu czterdziestu procent kary pozbawienia wolności zamiast wcześniejszych pięćdziesięciu procent. Od jesieni planowane jest dalsze przyspieszenie zwolnień. Skazani mają uzyskać możliwość wyjścia na wolność już po odbyciu jednej trzeciej wyroku. Gdy spojrzymy na dane, to liczba recydywistów wzrosła ponad dwukrotnie z około sześciu tysięcy trzystu w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku do trzynastu i pół tysiąca w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego, co przyczyniło się do pogłębienia kryzysu w systemie więziennictwa. A to wcale nie koniec złych wiadomości. Najnowsze kwartalne dane pokazują bowiem kolejny wzrost w trzymiesięcznym okresie do września zeszłego roku. Ponad połowa przypadków ponownego osadzenia wynika z nieprzestrzegania warunków zwolnienia, takich jak brak kontaktu z kuratorem czy zamieszkiwanie w miejscu innym niż to zatwierdzone. Około dwadzieścia procent dotyczy osób, wobec których postawiono nowe zarzuty karne. Około sześciu tysięcy kuratorów sądowych w Anglii i Walii ma nadzorować ponad dwieście czterdzieści tysięcy osób przebywających na wolności, w tym rosnącą liczbę więźniów uznanych za niebezpiecznych. Raport Inspektoratu Więziennego z października zeszłego roku ostrzegał, że narkotyki w więzieniach są łatwo dostępne, a osadzonym oferuje się całe menu za cenę stukrotnie wyższą od ich wartości rynkowej. Ustawa o wymiarze kar podpisana przez króla Karola drugiego ma zaktualizować zasady dotyczące ponownego osadzania i zmniejszyć liczbę takich przypadków. Ministrowie kończą na przykład z praktyką krótkoterminowych powrotów do więzienia na czternaście lub dwadzieścia osiem dni. Zamiast tego osoby, które powrócą do więzienia z powodu naruszenia zasad zwolnienia warunkowego, będą mogły zostać zwolnione dopiero po pięćdziesięciu sześciu dniach.
Brytyjski rząd zapowiedział, że do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w szkołach w całym kraju zostaną wprowadzone narzędzia wspierające proces nauczania uczniów oparte na sztucznej inteligencji. Ministerstwo Edukacji, tak zwane D F E, potwierdziło, że od tego lata nauczyciele, laboratoria A I oraz firmy technologiczne rozpoczną wspólne tworzenie i testowanie tych narzędzi, a pilotaże w szkołach ponadpodstawowych zaplanowano na późniejszą część roku. D F E przewiduje, że narzędzia te mogą służyć do prowadzenia indywidualnych korepetycji dla nawet czterystu pięćdziesięciu tysięcy dzieci w wieku od dziewięciu do jedenastu lat pochodzących z mniej uprzywilejowanych środowisk, co ma na celu zmniejszenie różnic w poziomie wykształcenia. Szefowa do spraw polityki ze Związku Dyrektorów Szkół pochwaliła zaangażowanie nauczycieli w rozwój narzędzi A I, podkreślając jednocześnie, że nigdy nie powinny one zastępować bezpośredniej interakcji twarzą w twarz. Naturalnie samo A I nigdy raczej nie będzie łatwym rozwiązaniem, jeśli chodzi o walkę z niepokojącą luką w dostępie do edukacji, którą obserwujemy już w brytyjskich szkołach. Dlatego, aby zapewnić indywidualne wsparcie, o którym wiemy, że przynosi realne efekty, potrzebne są większe nakłady finansowe oraz inwestycje w kadrę i zasoby. Rząd prowadzi obecnie przetarg, w ramach którego branża technologiczna ma tworzyć narzędzia do pomocy w nauce oparte na sztucznej inteligencji we współpracy z nauczycielami. Zapowiedź ta pojawiła się po tym, jak rząd ogłosił konsultacje dotyczące kwestii bezpieczeństwa dzieci w internecie, które były następstwem apelu posłów wzywających do wprowadzenia, na wzór Australii, zakazu korzystania z mediów społecznościowych przez osoby poniżej szesnastego roku życia. Jak informują media, minister edukacji skierowała list do dyrektorów szkół, podkreślając, że powinny szkoły być wolne od telefonów komórkowych przez cały dzień nauki, a urządzenia te nie powinny być używane ani jako kalkulatory, ani do wyszukiwania informacji. W roku księgowym dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym w Londynie odnotowano jeden i osiem dziesiątych miliarda podróży autobusami, co oznacza lekką tendencję spadkową. Niektóre trasy stały się nierentowne w związku z rosnącymi kosztami, dlatego częstotliwość kursów spadnie, a niektóre linie mogą całkowicie zniknąć z mapy połączeń. Na ostatnim posiedzeniu London Assembly Budget and Performance Committee w dniu dwudziestego szóstego stycznia burmistrz Londynu Sadiq Khan nie zobowiązał się do utrzymania w kolejnych latach obecnej częstotliwości kursów londyńskich autobusów. Wskazał on jednocześnie, że Transport for London, tak zwany T F L, regularnie przegląda trasy i stara się zapewnić maksymalną efektywność. Burmistrz wyjaśnił, że jego działania koncentrują się na poprawie usług autobusowych na obrzeżach Londynu, gdzie alternatywne środki transportu są ograniczone. Jednocześnie zaznaczył on, że wzrost dostępnych opcji transportowych w centrum miasta wpływa na zmiany w korzystaniu z autobusów.
Khan odniósł się także do zmiany wzorców pracy po pandemii, wskazując, że około dwie trzecie czynników wpływających na popyt na autobusy pozostaje poza kontrolą T F L, w tym zmiany w aktywności gospodarczej i pracy zdalnej. Dodał, że niektórzy pasażerowie przenieśli się na Elizabeth Line, co również wpływa na liczbę użytkowników autobusów. Szef największej londyńskiej firmy autobusowej Go-Ahead poinformował, że podwyżka składek na ubezpieczenia społeczne spowodowała, iż niektóre trasy stały się ekonomicznie nierentowne, no i nie będą utrzymywane ze stratą. W ostatnich latach liczba pasażerów korzystających z autobusów w Londynie spadła, co negatywnie wpływa na przychody operatorów, zwłaszcza że nie otrzymują oni premii T F L za przejechane kilometry. Decyzje dotyczące tras i częstotliwości kursów mają być podjęte w najbliższym czasie z uwzględnieniem zarówno ekonomicznej opłacalności, jak i dostępności transportu dla mieszkańców Londynu. Około sześciu milionów gospodarstw domowych o niskich dochodach będzie nadal otrzymywać sto pięćdziesiąt funtów zniżki na rachunki za energię w okresie zimowym po tym, jak rząd potwierdził, że program Warm Home Discount zostanie utrzymany przez kolejne pięć lat. Decyzja ta zapadła po konsultacjach dotyczących najlepszego sposobu kontynuowania programu, który funkcjonuje od dwa tysiące jedenastego roku, a którego kryteria kwalifikowalności zostały w ubiegłym roku rozszerzone na dodatkowe dwa i siedem dziesiątych miliona rodzin. Ministrowie stwierdzili, że przedłużenie programu do zimy dwa tysiące trzydziestego trzydziestego pierwszego pomoże złagodzić skutki utrzymujących się wysokich kosztów utrzymania, w dużej mierze spowodowanych znacznym wzrostem cen energii. Firmy energetyczne finansują i przekazują zniżkę Warm Home Discount w wysokości stu pięćdziesięciu funtów bezpośrednio na rachunki klientów, co oznacza, że uprawnione gospodarstwa powinny otrzymywać je automatycznie, pod warunkiem, że ich dostawca obsługuje ponad tysiąc klientów. Rząd poinformował również, że trzysta czterdzieści pięć tysięcy szkockich gospodarstw domowych o niskich dochodach będzie od przyszłej zimy automatycznie otrzymywać rabat, co zrównuje politykę Szkocji z zasadami obowiązującymi w Anglii i Walii. Dotychczas uprawnione gospodarstwa domowe w Szkocji musiały składać wnioski o objęcie programem. Rząd zaznaczył, że niewielka liczba gospodarstw będzie musiała dostarczyć dodatkowe informacje, aby mieć pewność otrzymania zniżki w obecnym sezonie zimowym. Jeśli zatem, drogi widzu, otrzymałeś list z informacją o konieczności kontaktu z infolinią Twojego przedstawiciela, musisz to zrobić najpóźniej do dwudziestego siódmego lutego. Warm Home Discount jest odrębnym wsparciem od średniej kwoty stu pięćdziesięciu funtów oszczędności na rachunkach za energię, które, zgodnie z listopadowym budżetem, gospodarstwa domowe mają uzyskać od kwietnia tego roku. Choć zapowiedź ta została przyjęta z zadowoleniem, podatnicy wciąż będą pokrywać część kosztów poprzez inne podatki. Sekretarz do spraw energii obiecał obniżyć rachunki za energię o trzysta funtów do dwa tysiące trzydziestego roku. Krytycy uznali jednak tę obietnicę za nierealną, a autor raportu, na którym oparto te szacunki, ostrzegł później, że potencjalne oszczędności mogą zostać zniwelowane poprzez rosnące koszty energii elektrycznej.
Obecnie dostawcy energii pokrywają koszt Warm Home Discount dla klientów o niższych dochodach poprzez tak zwaną stałą opłatę naliczaną wszystkim klientom. Rząd proponuje jednak zmianę polegającą na tym, że koszt rabatu będzie pokrywany poprzez stawkę jednostkową, czyli opłatę za każdą zużytą kilowatogodzinę energii elektrycznej i gazu, co oznaczałoby, że klienci zużywający więcej energii wnosiliby większy wkład w finansowanie zniżki niż ci, którzy zużywają jej mniej. Niedawno przeprowadzono w tej sprawie konsultacje. Rząd stwierdził, że takie rozwiązanie byłoby sprawiedliwsze, a przeciętni konsumenci odczują oszczędności na swoich rachunkach. Zapowiedziano, że aktualizacja stanowiska nastąpi już niebawem. Szanowni widzowie, dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że informacje, jakie dla Was przygotowałem w dzisiejszym wydaniu wiadomości, okazały się interesujące, no i w jakiś sposób przydatne. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji, pozostawienia polubienia oraz włączenia się do dyskusji pod dzisiejszym nagraniem. Z mojej strony na dzisiaj to tyle, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce na kanale Stacja Emigracja. Cześć!